Wcielone słowo dla każdego z nas. Zapraszamy Was do wspólnego kolędowania.
Jak niebo goreje, Betlejem się dzieje, rzućmy budy warty stada, niechaj nimi Pan układa. A my do Betlejem, a my do Betlejem.
Wcielone słowo dla każdego z nas. Zapraszamy Was do wspólnego kolędowania.
Co w Chrystusa wierzy, wierzy i raduje, serca swego znajduje. Królowie przy Betlejem, królowie przy Betlejem, przy
Brawa, brawa dla naszej tutaj scholi przepięknej, maleńkiej, dorosłej. Góra błogosławieństw, połączone schole parafii naszego miasta i okolic. Kochani, czym jest Orszak Trzech Króli? Tak, żebyśmy wiedzieli, kiedy się narodziła ta historia, ten przepiękny znak tego naszego dzisiaj z królami pójścia do Betlejem. Najlepiej o tym każdemu z nas tę prawdę przedłoży ksiądz Mariusz. Posłuchajmy.
Kochani, tak jak zostało powiedziane na początku, święto Trzech Króli jest świętem wszystkich ludzi, ludzi dobrej woli. A więc dlatego wszyscy tutaj jesteśmy, którzy mamy odrobinę dobrej woli w naszych sercach. Dzisiaj rzeczywiście tak się dzieje, bo słuchajcie, w ponad 330 miejscowościach w Polsce jest Orszak Trzech Króli organizowany i poza granicami Polski ponad 30 miejscowości. Dlatego cieszymy się, że po raz pierwszy w tym roku w Sochaczewie, w naszym mieście, organizujemy Orszak Trzech Króli. Mamy nadzieję, że wpisze się to w piękną tradycję naszego miasta. Po raz siódmy już w Polsce Orszak Trzech Króli wyruszy do stajenki w poszukiwaniu dzieciątka. Scenariusz tej jednej z największych rodzinnych, plenerowych imprez jest wszędzie podobny, ponieważ jest oparty na przekazie i napisany ponad...
Bo nie zrobisz jakiejś ten taki pokój, to zrobisz.
Powstań, świeć, bo oto przyszło twe światło i chwała Pańska rozbłyska nad tobą. Bo oto ciemność okrywa ziemię i gęsty mrok spowija lud. A ponad tobą jaśnieje Pan i Jego chwała jawi się nad tobą.
Weź trzymaj mi to.
Powoli można już schodzić na dół.
Dany Jako Bogu cześć oddali, a witają, zadowoleni wielkiej
Korona ci spadła.
I śpiewamy
Nam się objawił.
Betlejem.
Króle
Pierwszej nocy nam się objawił.
I my czekamy
Na ciebie, Pana. Na słono przyjdziesz, na głos kapłana. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, że się pod osłoną chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, że się pod osłoną chleba i wina.
Na przyjdziesz na głos kapłana,
Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, że się pod osłoną chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, że się pod osłoną chleba i wina.
Chrystus się wam narodził,
Dawida. Lepiej nie będzie.
Drabiny nie ma.
Chodźcie do Betlejem.
Nie bardzo podłym mieście narodził się Bóg, Pan wszego stworzenia. On się dowiedziesz tego,
Wszystkie dzieciaki,
Coś ci się poplątała.
Te duże i małe, wasze dzieci też. I razem śpiewamy, razem kolędujemy.
Do Betlejem.
Jego tronu już świata monarchowie, gdzie spiesznie do życie. Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży. A proroctwo jego zgonu już jest w świecie szerzy. Ono żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży. A proroctwo jego zgonu już jest w świecie szerzy.
Bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Upadli na twarz.
Chodź, przesuniemy się, już niech inne dzieci
Odpowiednio drugiemu Twemu urzędowi składam wonne kadzidła jako kapłanowi.
Przyjm, dziecino droga, z mej niegodnej ręki gorzką